przed nimi i że Pan nie dopuści do niego tylko samych pokornych. A zatem widzicie, moi drodzy, z tejże nauki, z tego pierwszego akapitu, że prawdą jest niezaprzeczoną, że pysi nie dostąpią zbawienia. Jest im bardzo trudno dostąpić zbawienia. Niektórzy w ogóle nie wejdą, ponieważ będą tak bardzo zatwierdz-, zatwardzeni, że po prostu nie wejdą, ponieważ będą w tej pysze obrośli. Moi drodzy, tutaj wynika z tej nies-, niezaprzeczonej prawdy, że to właśnie tylko sami pokorni, sami pokorni otrzymają miłosierdzie. Pismo Święte naucza, że Pan Bóg sprzeciwia się pysznym, że poniża tych, którzy się wywyż-, którzy się wywyższają, że potrzeba stać się